I dla tych, co nagrywają, to jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich z Krakowa nad mostem Dębnickim. Jest godzina dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, więc mamy tu jeszcze jakieś ostatki, ostatki światła słonecznego, które e, starają się przeniknąć przez te gęste chmury. Dzisiaj cały dzień padało, z tym, że tak intensywnie do godziny czternastej, później tak od czternastej, no może w sumie od dwunastej, aż do godziny dwudziestej trzydzieści, taka jaka jest teraz. Jest tylko taka mrzawka, jakby, który, jakby która e, umożliwia mi prowadzenie tutaj audycji na żywo. To raz, a dwa, umożliwia swobodne poruszanie się hmm, na zewnątrz, jak my to mówimy po krakowsku, na polu. Eee, co, co tu dodać więcej? Łajba jest obok, restauracja. Hmm, tam milicja chyba wjeżdża, bo widzę jakiś samochód. Chyba będą ludzi stąd wycofywać. W ogóle jest plan, no tego też wam nie pokażę. Takie drzewo tutaj stoi obok, żeby do drzewa przywiązać tą, tą, tą łódź, ale, ale nie wiem jak, jak to wyjdzie. No chyba już tutaj będą nas stąd ewakuować, bo tu straż przyjechała. Jakieś po prostu będzie tutaj sprzęt, będą chyba worki z piaskiem usypywać. Właśnie się troszeczkę rozpadało bardziej, więc tym bardziej trzeba będzie się stąd zawijać, żeby się sprzęt nie zamógł. Ludzie patrzą na mnie jak na jakąś, nie wiem, gwiazdę telewizyjną, no <laughs> jak się ma tyle tysięcy wyświetleń na YouTube, no to tak to właśnie bywa, że <laughs> jeśli jest sławny, no później tylko a, autograf może. Można prosić autograf, czy nie? No pewnie, że można prosić. Mój autograf kiedyś będzie warty ciężkie pieniądze, to jak od Gracjana Rostockiego sprzedawali autografy za dwa złote na Allegro bodajże. Była taka, takie coś. O, podejrzewam jakaś ta, jakaś jednostka pływająca. <laughs> To tam się drze. Służbowy samochód, służbowe paliwo. Widzę, że cytaty z YouTube'a przechodzą do języka polskiego intensywniej niż cytaty z lektur obowiązkowych. Dobra. Będzie jak w Wenecji, będziemy pływać łodziami. Odwróć kamerkę w inną stronę. Nie odwrócę, bo i tak nic nie widać. Zresztą mogę wam kawałek Wawelu pokazać, ale nie wiem, co wam z tego Wawelu tutaj. Tak go nie widać i tak. To jest taki przechył lekki. Ludzie myślą, że sam do siebie mówisz, pewnie. Nie, myślę, że nie. Pamiętam, jak w Głuchołazach była powódź. Marcin dziewięć dziewięć? <laughs> Poziom wysoki Bożu w nocy. Ja pontonem do szkoły za niedługo będę płynąć.
No, tam ludzie mówią, że było więcej. Witam Jogusia. Ciemno, witam. Wszyscy tak przychodzą tutaj widzowie i się wszyscy a, witają. G R T V Hejka. Więc ja was pozostawię. Jak wyłączę teraz live'a w tym momencie, to pojawi się wam e, słynny Depeche Mode. Ci, co byli o godzinie czternastej tutaj z nami na kanale. Dziękuję serdecznie za przybycie. Chociaż wiem, że co niektórzy pewnie przyszli na ostatnią chwilę. No i co? No i do zobaczenia na następne live'y.